Gdy za oknami jesienna pogoda, schyleni nad atlasem odbywamy palcem po mapie dalekie podróże. Lądów nieznanych nie musimy szukać na drugiej półkuli, gdyż zaledwie sto kilometrów od Krakowa zaczyna się pełna uroku, a mało znana kraina. Otoczona z trzech stron wieńcem zielonych gór, a otwarta tylko od południa w stronę śnieżnych szczytów Tatr, Dunajcem opasana, rozciąga się Lopuszańska Dolina. Stare kroniki nazywały ją Królestwem Pstrąga. Okolica Lopuszańska słynęła z obfitości ryb. Pstrąg Lopuszański stał się bohaterem niezliczonych bajek i legend góralskich, anegdot rybackich i herbownym znakiem towarzystw wędkarskich.
Bystry nurt górskiego potoku przecinającego dolinę kryje w swej głębi tarliska pstrągów i miejsca składania ikry. Brzegi Lopuszanki stanowiły dawniej mekkę dla licznych rzesz wędkarzy ściągających tu zewsząd. Dziś pstrąg jest pod specjalną ochroną. Wody potoku odznaczają się szczególną żyznością. Huczące wodospady kryją w swej głębi niezwykłe bogactwo form roślinnych i zwierzęcych. Prawdziwą ozdobą Dunajca są piękne okazy lososia troci. Losoś jest rybą wędrowną. Wędrówki lososia stały się tematem badań naukowych licznych uczonych polskich, którzy dokładnie ustalili linię jego setki kilometrów trwających podróży. Niezwykłe jest życie lososia. Rodzi się w skromnym górskim strumieniu. Wartkim nurtem Dunajca dostaje się na wiślaną falę i wypływa na Morze Bałtyckie. Lecz na czas tarla zawsze wraca w strony rodzinne. Setki kilometrów wędruje z uporem pod prąd, przeskakuje przeszkody i wiedziony nieomylnym instynktem wraca w strony podhalańskie. Polskie Towarzystwo Wędkarskie wybudowało w Łopusznej jedną z największych stacji rybackich w Europie. Budynki stacji w pięknym góralskim stylu zbudowane harmonizują doskonale z otoczeniem. Elektrownia w formie kapliczki. Ośrodek lopuszański składający się z stacji naukowej, wylęgarni, licznych budynków gospodarczych i kompleksu stawów budzi już dziś poważne zainteresowanie w kraju i za granicą. Ośrodek ten ma do spełnienia poważne zadania naukowe i produkcyjne. Lopuszański zakład produkuje dwa i pół miliona narybku rocznie. Łopuszna, mało dziś znana, była kiedyś miejscem pobytu turystów udających się na zdobycie Tatr. W skromnym białym domu Tetmajerów napisał Seweryn Goszczyński swój dziennik podróży do Tatrów. Urok skalnego Podhala odkryli pierwsi goście Łopusznej.
Dużo wody w Dunajcu upłynęło od tych czasów. Nie zmieniły się tylko góry, tak samo zielenią lasów pokryte jak za dni gojącym. Modlą się dziś pobożne gaździnki o deszcz, o urodzaj, o dobrą wełnę. Razem z dymem świec wznoszą się modlitwy ku górze, pod strop pokryty ręką ludowego artysty barwną polichromią. Przed poczerniały ze starości próg przychodzą chrzestni rodzice z dzieckiem owiniętym w chusty. I stąd wychodzi na niedaleki cmentarz góralski pogrzeb. Wśród puli rozstai stoją drewniane świątki. Jezusy frasobliwe, Ogrojce, święte Agaty wyrzeźbił kozikiem lub dłutem wiejski snycerz Józek Inwalid. Życie górala wypełnia mozolna praca. Szczęśliwe posiadaczki kapców nie przypuszczają nawet, że w okolicach Łopusznej dosłownie dniem i nocą pracują folusze ubijające sukno na kapce, guńki i góralskie spodnie. Warsztaty w Łopusznej, wodą górskiego potoku pędzone, są zabytkiem występującym rzadko w innej okolicy Polski. Baca z Niżnego Zarąbka odziedziczył swój warsztat po pradziadku. Od setek lat biją z tempory sukno na piękne góralskie spodnie wyszywane w parzenice.
Piękne parzenice wykwitają spod palców młodego artysty, który kunszt wyszywania odziedziczył po ojcach i godnie go dziś reprezentuje. Cyfrowane portki cieszą oczy barwistym wzorem i artystyczną formą. Wysoko nad Lopuszańską doliną pasą się na halach stada owiec. Strzeże ich stary baca. Od czasu do czasu fajkę hubką zapala i zadowolonym wzrokiem na swoje stada spogląda. Nie brak tu owcom trawy, nie brak i soli, ulubionego ich przysmaku. Jesień nadchodzi, liść żółknie na drzewach. O zachodzie białe chmury kłębią się nad linią horyzontu, dając znak, iż nadszedł czas powrotu. Czas zejścia w dolinę. Na święty Michał ostatnie stada opuszczają hale. Wszystkimi drogami idą kierdele owiec w stronę niżnego i średniego zarąbka. Oplotki znaczą bliskość wsi. Oczom zmęczonych juhasów ukazują się pierwsze domy. Ich wieś rodzinna.
Gazda wraca do domu po dniu pełnym trudu. Przyniesione z hali bieluśkie serki wędzi gaździna w duszni. Powędrują w kobiałce na najbliższy jarmark w Nowym Targu. Owce pasą się spokojnie w dolinie w kręgu ogniska. Serki gotowe. Pięknie zdobione oscypki cieszą oczy i podniebienie. Cała natura przygotowuje się na nadejście zimy. Krzątają się mrówki, krzątają się i ludzie. W dolinie słońce. Z rannym brzaskiem idą dziewczęta z motykami na polany. Nadszedł czas kopania ziemniaków, grulami tu zwanych. W górze mgła. Skąpo rodzą się grule na kamienistej glebie. Raz po raz dźwięczą motyki, uderzając o kamień. Idziemy wyżej. Daleko za nami zostało białe jezioro mgły. Stary baca znosi paproć w dolinę na podściółkę dla swych owiec. Z samotnej bacówki położonej wysoko pod szczytami zabiera się ostatnie siano. Droga powrotna długa i bardzo stroma, więc ścięty smrek pełni rolę hamulca. Gdy już zebrano z pól i hal plony ziemi, trzeba zaorać kamienisty zagon na nowy chleb. Milo jest po calotygodniowym trudzie pogwarzyć z sąsiadką przy plocie. Milo na lawie przed chatą siedząc, radzić o różnych sprawach, dawne czasy wspominać i na góry poglądać.
Wieczorem pokrzykują skrzypki, huczy bas. Nogi same się rwą do tańca. Krążą gadki, śpiewki, przypowieści. Długo w wieczór niesie się śmiech góralskich dziewcząt. Po gwarnym wieczorze i cichej nocy przychodzi biały świt. I tak dzień za dniem płynie życie w Dolinie Lopuszańskiej. Drżą srebrne nici pajęczyn na gałęziach jalowca. Nic nie zmieni skamieniałego lasu stojącego od paru tysięcy lat na jaskółczym brzegu nad Dunajcem. Rósł tu kiedyś młody, strzelisty las, rosły świerki, jodły, modrzewie. Zostały po nich tylko skamieniale kadłuby, na których wieki ułożyły się warstwami ziemi. Nowy las gra wszystkimi barwami. Chatami międli się len. W smudze słonecznej tańczą paździerze. Nic dziwnego, październik. Wraca z dalekich mórz losoś do swego domu. I nie dziwimy mu się chyba, bo przecież piękny ten dom i warto doń wędrować choćby pół świata. Przychodzi zmierzch. Chaty stoją w zamyśleniu.
Jest cicho i pięknie.